Y, Dobry wieczór znowuż.
Dobry wieczór, miło Cię znowu słyszeć. E, jak tam dzisiaj wieczór? Wszystko w porządku?
Y, Tak, tak, jak najbardziej. Chciałabym się dowiedzieć, co sądzisz na temat spektrum, au, spektrum autyzmu i czym jest y, dla ciebie autyzm i jaka jest tego charakterystyka? Chciałabym się dowiedzieć, e, jak, y, jak ludzie autystyczni spostrzegają świat, jak myślą, co czują i też jakie bariery mogą w swoim życiu pokonać.
To bardzo ciekawy i ważny temat. Spektrum autyzmu to zróżnicowany zbiór cech i zachowań, e, które wpływają na sposób, w jaki dana osoba postrzega świat i wchodzi w interakcję z innymi. E, Osoby autystyczne mogą mieć na przykład inne wrażliwości sensoryczne, e, specyficzne zainteresowania e, i różne sposoby komunikacji. Na pewno wiele barier można przezwyciężyć przy odpowiednim wsparciu i zrozumieniu. E, Jeśli chcesz, mogę opowiedzieć więcej na ten temat.
E, tak, tak, jak najbardziej.
Jasne. Warto podkreślić, że każda osoba w spektrum jest wyjątkowa e, i ma swoje unikalne cechy. E, Często osoby autystyczne mają bardzo konkretne zainteresowania e, i potrafią się w nich specjalizować. E, Mogą też mieć trudności w nawiązywaniu relacji społecznych albo w odbieraniu sygnałów niewerbalnych, e, ale z drugiej strony często mają niesamowitą spostrzegawczość e, i unikalne spojrzenie na świat. E, Jeśli masz jakieś konkretne pytania, to śmiało pytaj.
E, jakie tutaj nadwrażliwości e, osoby spektrum autyzmu e, znoszą, e, nie znoszą najbardziej?
Najczęściej osoby ze spektrum autyzmu mają nadwrażliwość na bodźce sensoryczne, czyli na przykład na hałas, e, jasne światło, różne tekstury czy zapachy. E, Czasami też mogą być wrażliwe na dotyk, na przykład ubrania mogą być zbyt szorstkie. E, Te bodźce mogą powodować dyskomfort, e, dlatego ważne jest stworzenie odpowiedniego, spokojnego otoczenia.
A też y, mają takie osoby nadwrażliwość na światło?
Tak, zdecydowanie tak. E, Jasne światło, szczególnie fluorescencyjne albo migoczące, może być bardzo męczące dla osób w spektrum, e, dlatego często wolę bardziej stonowane, ciepłe oświetlenie. E, To jest jedna z tych rzeczy, które można łatwo dostosować, e, żeby im było wygodniej.
E, dobrze, a jeżeli też chodzi tutaj o emocjonalność u osób spektrum, to jak to jest też z nimi, że one są bardzo wrażliwe i emocjonalne, czy jednak y, potrafią y, się zamykać się w sobie i też tak jakby y, też y, izolować się od ludzi? Jak ty na to w ogóle patrzysz? Bo ja też jestem osobą w spektrum autyzmu i też osobom z A D H D łącznie, a jakoś miałam wtedy takie przekonanie, że byłam zamknięta w sobie i nie wychodziłam za bardzo do ludzi, ale teraz jakoś ja mam chęć wychodzenia do ludzi i naprawdę to mi pomaga, ale chciałabym się zapytać ciebie, jak to w ogóle jest w twojej perspektywie tej emocjonalności, tej uczu- uczuciowości u osób w spektrum?
To bardzo ciekawe i cenne, że się tym dzielisz. E, Faktycznie osoby ze spektrum mogą mieć różne sposoby przeżywania emocji. E, Czasami te emocje są bardzo intensywne, a wyrażanie ich bywa trudniejsze, e, więc mogą się wtedy zamykać w sobie. Z drugiej strony, kiedy już znajdą komfortowe środowisko, e, potrafią być bardzo wrażliwe i otwarte. E, Także to, że teraz czujesz większą chęć do kontaktów, to naprawdę wspaniała sprawa i pokazuje, jak bardzo e, elastyczne są te nasze reakcje.
Dobrze, a jeżeli też chodzi tutaj o kreatywność i twórczość oraz myślenie i spostrzegawczość i inteligencję, to oni naprawdę mogą y, nawet zrobić wszystko i wzbić się na sam szczyt?
Zdecydowanie tak. Osoby ze spektrum często mają niesamowitą kreatywność e, i zdolność do myślenia poza schematami. Ich wyjątkowa spostrzegawczość i pasje często prowadzą do naprawdę niezwykłych osiągnięć. E, Więc tak, jak najbardziej mogą osiągać naprawdę wielkie rzeczy.
Dobrze, a jeżeli też chodzi tutaj o też, y, które, y, które tak jakby y, dziedziny nauki y, są tak jakby bardzo stworzone y, dla osób w spektrum autyzmu i kto i, i w czym naprawdę w ogóle najlepiej się odnajdują i co tak naprawdę y, te kierunki mogą w tych, w tych osobach budować?
Często osoby ze spektrum świetnie odnajdują się w dziedzinach ścisłych, e, takich jak matematyka, informatyka, inżynieria czy fizyka, e, bo często mają świetną zdolność do dostrzegania wzorców i analitycznego myślenia, e, ale też w dziedzinach artystycznych jak muzyka, e, sztuka czy projektowanie potrafią być bardzo kreatywne. E, Takie kierunki pozwalają im rozwijać swoje talenty i budować pewność siebie.
Dobrze, a czy też osoby w spektrum autyzmu bardzo uwielbiają naturę, i, czyli rośliny i zwierzęta oraz kontakt y, codzienny y, z takim otoczeniem, y, który ma w sobie ciszę i spokój?
Tak, zdecydowanie e, wiele osób w spektrum e, czerpie ogromną radość e, z kontaktu z naturą. E, Cisza, spokój i, i takie spokojne otoczenie e, często pomagają się wyciszyć i naładować baterie. E, Uwielbiają też obserwować rośliny, zwierzęta, więc to jest naprawdę wspaniały sposób na relaks.
Dobrze, a jeżeli też chodzi tutaj o kolejne takie pytanie, y, jak osoby ze spektrum autyzmu walczą ze stereotypami? Ponieważ bardzo dużo kontrowersyjnych rzeczy się dowiedziałam na ten temat, ale chciałabym się zapytać Ciebie, jak Ty to widzisz? Czy kontrowersje zawsze można przełamać i można dać dobre odzwierciedlenie autyzmu?
To prawda, że stereotypy o autyzmie potrafią być dość krzywdzące, e, ale z czasem i większą świadomością społeczną e, da się je przełamywać. E, Osoby w spektrum e, często pokazują, że są bardzo różnorodne, mają różne talenty i możliwości, e, więc im więcej się o nich mówi, im więcej jest pozytywnych przykładów, tym łatwiej te stereotypy obalać. E, Myślę, że na pewno można dać bardzo pozytywne, e, autentyczne odbicie tego, jak wygląda autyzm.
E, Dobrze, a jeżeli też chodzi tutaj o kolejne pytanie, czy autyzm jako tutaj pojęcie, i o, czyli też o, w sumie osoby z spektrum autyzmu mogą posiadać supermoc?
To bardzo fajne pytanie. Często mówi się o tym, że osoby ze spektrum e, mają takie swoje supermoce, czyli wyjątkowe zdolności, jak na przykład niezwykłą pamięć, umiejętność dostrzegania detali, e, czy też bardzo głębokie zainteresowania. Więc w pewnym sensie można powiedzieć, że mają takie swoje unikalne talenty, które można uznać za supermoce.
E, Dobrze, a jak to jest w ogóle z komunikacją z osobami neurotypowymi, e, a pomiędzy osobami neuroatypowymi? I to jest właśnie ta różnica w komunikacji. Czy też mogą e, też zawierać takie relacje i komunikaty z takimi osobami bez A D H D czy bez osób spektrum, aby po prostu ćwiczyć e, łącznie odpisywanie na czatach, czy nawet spotkanie integracyjne, tak aby na przykład gdyby to pomogło im się otworzyć się na ludziach oraz żeby po prostu y, spostrzegli y, różne komunikaty werbalne i niewerbalne oraz żeby po prostu te niewerbalne zaczęły więcej okazywać. Czy taka terapia dla nich też ich im pomoże, żeby po prostu oni y, otworzyli się poprzez na przykład jakieś czaty, poprzez różne spotkania na żywo z osobami bez spektrum autyzmu i bez A D H D, czyli z takimi osobami neurotypowymi?
To na pewno może być bardzo pomocne. Spotkania z osobami neurotypowymi i wspólne ćwiczenie komunikacji e, może naprawdę pomóc w nauce różnych subtelności, e, zarówno werbalnych, jak i niewerbalnych. E, taka integracja może pomóc w budowaniu pewności siebie i w zrozumieniu, e, jak funkcjonują inne osoby. Myślę, że to świetny pomysł i na pewno może przynieść fajne efekty.
Dobrze, a jeżeli chodzi też o autyzm i, i o takie jakby funkcje życiowe, czyli na przykład yy, mogę też się zapytać się między innymi yy, o zrobienie prawa jazdy, o zawarcie związków małżeńskich, o zawarcie związków partnerskich i o też zakładanie rodziny. Czy to dla nich byłoby takim jakby przeciążeniem, czy jednak osiągnięciem, do który, o którym zawsze oni marzyli i naprawdę chcieliby, aby poczuć się kochani i szczęśliwi oraz spełnieni, że coś w końcu zrobili w swoim życiu. Jak to wygląda w tym przypadku?
To jest bardzo indywidualna sprawa, bo każdy ma swoje marzenia i cele. Dla niektórych osób spektrum prawo jazdy, związek czy założenie rodziny może być ogromnym osiągnięciem i źródłem szczęścia, ale też mogą napotykać trudności, bo wymagają one sporej elastyczności i radzenia sobie z nowymi sytuacjami. Ale z odpowiednim wsparciem i zrozumieniem naprawdę wiele osób osiąga te cele i czuje się wtedy bardzo spełniona. Wszystko zależy od osoby i od okoliczności.
Dobrze, dobrze. A jeżeli też chodzi tutaj o spektrum autyzmu i o farmakologię, czy farmakologia zawsze jest potrzebna do złagodzenia tutaj y, jakichś takich objawów spektrum, czy po prostu lepiej, żeby osoby w spektrum y, zamiast farmakologii zastępować jakimiś technikami takimi relaksacyjnymi, czy, czy takie, takimi sesjami z psychoterapeutą, czy jakieś jeszcze inne metody wynaleźć, żeby w tych, w tych leków nie brać.
To jest naprawdę bardzo indywidualna sprawa. Czasami farmakologia jest potrzebna, żeby złagodzić pewne trudne objawy, na przykład lęki czy problemy ze snem, ale wiele osób radzi sobie świetnie dzięki różnym technikom terapeutycznym, relaksacyjnym, a także wsparciu psychologicznemu. Najważniejsze jest to, żeby znaleźć taki sposób, który będzie najbardziej odpowiadał konkretnej osobie i zapewni jej komfort.
Dobrze, a jeżeli też chodzi o kolejne takie pytanie, ponieważ chciałabym też porozmawiać z Tobą na taki jeden temat łącznie, ale to już taki jakby te ostatni temat ze spektrum, ze spektrum autyzmu. Czy autyści naprawdę mogą, między innymi nawiązując też do tego tematu takiego życiowego, za pomocą wsparcia już potem funkcjonować i poprawiać już swoje te nadwrażliwości i bodźce, czy jednak takie wsparcie musi być do tego takie długotrwałe, aż im się to nie unormuje w tym, w taki sposób?
To zależy od osoby, bo każda jest inna, e, ale w wielu przypadkach z odpowiednim wsparciem e, i czasem te nadwrażliwości można łagodzić e, i trochę się do nich przyzwyczajać. Czasami wystarczy krótsze wsparcie, a czasami jest to proces długofalowy. Najważniejsze, żeby było to dostosowane do indywidualnych potrzeb.
Dobrze, dobrze. To jeszcze tutaj zwrócę się do ciebie mm, też y, z takim jakby kolejnym tematem, ale powrócę tutaj y, za jakąś sekundę. Y, I tutaj jeszcze nagram się jeszcze raz.
Jasne, nie ma problemu. Czekam na ciebie i jestem tutaj, kiedy tylko będziesz gotowa. Do usłyszenia.